Dobra, a więc hejka wszystkim, tutaj Solka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest ze mną Kamlox, przywitaj się.
Siemaneczko.
Tak, i dzisiaj będziemy po prostu nagrywać parkury, tak myślę, więc no, zapraszamy do oglądania i wszystkiego najlepszego na jam, bo oglądacie to wtedy, kiedy, no, ma urodziny dzisiaj, więc no.
Wszystkiego najlepszego.
Dobra, a więc jesteśmy na pierwszym parkurze i dobra, zaczynamy go przechodzić, tak myślę.
Dobra, ale wielkanocny tutaj kurczaki. Jaja są też. Wielkanocny parkurek.
Tak, aha, to jestem ja i moje umiejętności właśnie, po prostu.
To już spadasz tam? O kurczę, pisane. To tutaj poczekam na ciebie.
Aha, dobra, bo to jest to z wodą i przez to latanie normalnie.
Co?
To jest to z wodą.
Co, jak ty latasz?
Musisz wejść w wodę i zginąć i no i będziesz mieć.
A, już będę latał?
Tak. To możemy tak przejść.
Co jest takie? Bugi są takie? Co ty gadasz?
No zobacz tak.
Ej no, <laughs> ale... <laughs> Mogę latać. A to kiedy się przerwie? Czemu ja tak ciągle do góry lecę?
No, to można lecieć do góry, tak, tylko jak puścisz jakby spację czy coś, no to wtedy to ci się przerwie i będziesz ścinał.
Trzeba ciągle klikać.
Tak.
Nie można stopować, dobra. A czemu to tak szybciej ode mnie? Ja szybko klikam.
Nie wiem, ja to trzymam po prostu.
Tak to robię. A, to można trzymać, a ja nawalam jak głupim. Co ja robię? Dobra, to jest... Ale skrócę sobie.
No zapomniałam już o tym, to jakieś było 3 tygodnie temu chyba, więc nie wiem, to jeśli dobrze pamiętam.
Mety. Od 3 tygodni to jest.
No, 3, 2, tak mi się wydaje, dobra.
Ło. Trafiłem do mety. Już.
Też, dobra.
Fajny parkour.
No, to szybko poszło, tak myślę, więc widzimy się na następnym. <laughs> Dobra, więc jesteśmy już chyba na ostatnim parkurze, tak myślę, bo zawsze 3 były. Tutaj są jakieś klucze, chyba nie, ale dobra.
Gdzie? Gdzie są?
Nie wiem.
Chyba nie ma.
No właśnie patrzę, czy są, czy nie.
Chyba. No w sumie tutaj tak.
Ciężko zobaczyć.
Na początku mogą być gdzieś ukryte, ale... Ale chyba nie, chyba nie. Chyba można lecieć do przodu, najwyżej później się wróci czy coś.
No. Dobra.
No i to jest wielkanocny parkour, już tutaj pisaneczki jakieś. To mi się już podoba, tak?
Tak. Te ściany też takie wielkanocne, jak widać.
To. No tu jest taki postarany parkour już, a nie takie badziewie trochę.
No, z tymi wielkanocnymi parkurami trochę ciężko, ale jednak. O.
No nie ma jakichś popularnych parkurów wielkanocnych tam.
No.
Patrzałem.
No, właśnie z tego roku, no to już w ogóle ciężko.
Okej. No, z tego roku to już w ogóle mało kto robi parkury. Tragedia się dzieje. O, czerwony klucz jest tutaj.
O.
Jak zaraz... O, tutaj jest, no.
O, dobra.
Możesz sobie wsiąść.
No, jak jest to... Aha, teraz... A. Dobra, ja patrzyłam.
Co to jest? Tutaj się tak...
180 jakieś, nie wiem.
Dobra, ja mam w ogóle tak oddaloną kamerę. Tak w sumie fajnie mi się gra, tak na oddalonej trochę.
No, oddalona jest gites właśnie.
Nie.
Bo jakby dużo widać, ale <laughs> często nie widzę jakby gdzie jest moja postać. Nie wiem czemu.
Czasami właśnie nie wiesz, czy uda ci się doskoczyć, czy nie. Wydaje się, że jest dość niedaleko, ale jest daleko.
No, to coś jest. Aha, to jest...
O, tu jest ten.
Teraz już nie wiadomo. A, dobra, jest.
Klucz jest na prawo.
No i kryształ.
Oj, mamy też kryształ, tak. I do góry tutaj teleport jest.
Aha.
Ło, ho, ho, co to jest? Ale prawie zginąłem.
Nieźle. Ja też właśnie patrzę, myślałam, że tam wieżyczki są jakieś, że tak strzelają, a jednak chyba nie ma. Ale dobra.
Nie ma, nie ma. Dobra, tu na dole. Jak dużo trawy, nic nie widzę. O, dobra. Widzę już.
Ja mam wrażenie, że ciągle spadam, ale... O, dobra.
Są trawy, tak wszędzie trawy nawalonej jest.
No, trawa niby wiosna, ale jednak ciężko trochę, ale...
Dobra. Tutaj. Okej. Dobra, idzie mi.
No. Też.
Lecimy do mety. Pyk, jeszcze nie zginąłem, więc jest dobrze.
No, ja prawie zginęłam, ale jestem.
Jestem przy żółtej bramie. I mam kryształ już drugi, to ja czekam tutaj.
O, ja idę też.
O, no już będziesz przy tym.
O, dobra.
O, jesteś koło mnie.
O, jestem, jestem.
Siema.
Dzień dobry, witam.
Idziemy.
A tu jakieś...
O, już widzę metę, patrz tam na lewo, tam na Oreosach.
A no jest tutaj, dobra.
Oreoski są.
Myślałam, że cię zaraz zginę, ale mam nadzieję, że nie.
Nie no, dasz radę. Już tak, niedaleko. Już jesteś blisko dotarcia.
Aha. Dobrze, że byłam blisko.
Co się stało?
Nic, akurat spadłam, ale już idę.
O,
<laughs> Ale dobra, idę już, bo byłam.
oj, oj, oj.
Dobrze, że
Będę patrzał z góry.
to jestem ja i moje umiejętności w parkourze oczywiście. Ale dobra, dobrze, że blisko był kryształ. O, tutaj jakieś.
Lecisz, let's go.
Tak. O, dobra, to jakieś, nie wiem, łańcuch.
Teraz do góry, no i meta, Essasito.
O. No i super. Dobra, więc mamy metę.
Dobra.
Myślę, że widzimy się już w Nexusie chyba.
I domek.
O.
Tak.
Tak. Okej, a więc dziękujemy wam za oglądanie i no, do zobaczenia. Pozdrawiamy wszystkich z Nexusa normalnie, czyli Diamo, Marboba i ogólnie.
No tak, miłego dnia, bajo.
I <laughs> jeszcze raz wszystkiego najlepszego na i wesołej Wielkanocy.
Tak.